Proszę powiedzieć, czego konkretnie oczekujecie? No bo jednak cały czas trwają wasze protesty, coś tam uzyskaliście, prawda, w ministerstwie, jakieś podwyżki, co dalej?
Znaczy tak, nasza debata ma pokazać, w jaki sposób politycy, politycy zachowają się po wyborach. Chcemy mieć jasne, jasną sytuację, w jaki sposób będą pielęgniarki położne postrzegane. W tej chwili mamy wywalczone podwyżki, mamy podpisane porozumienie, mamy przekazane do, do konsultacji społecznych rozporządzenie ministra, które te właśnie podwyżki sankcjonuje, ale zaczyna pojawiać się bardzo mocny opór ze strony pracodawców, którzy na wszelkie możliwe sposoby próbują zdyskredytować nasz sukces. Dlatego chcemy od polityków, którzy będą decydować i będą wskazywać również pracodawcom, w jaki sposób mają rozwiązania dotyczące pielęgniarek i położnych wdrożyć w życie, żeby się określili, czy pójdą w kierunku współpracy ze środowiskiem pielęgniarek i położnych, czy będą realizować nasze postulaty, również postulaty z Okrągłego Stołu z ubiegłego roku, czy będą temu przeciwni, tak? Pielęgniarki i położne muszą mieć jasną sytuację. Czy dany polityk będzie je wspierał i czy będzie realizował nasze postulaty, czy nie. I to będzie decyzja dotycząca wyborów dla pielęgniarek. Kartka wyborcza musi być świadomym wyborem.
Mhm. Poza y, tymi płacami, o czym jeszcze chcecie rozmawiać?
Znaczy oczekujemy, że politycy przedstawią nam plany swoich partii dotyczących całokształtu służby zdrowia, no bo nie da się rozpatrywać pielęgniarek i położnych bez całego systemu opieki zdrowotnej. Tak jak systemu zdrowotnego bez pielęgniarek i położnych. Także oczekujemy konkretnych propozycji, konkretnych sposobów zmiany tego, co w tym systemie jest złe oraz dojścia do takiej pozycji pielęgniarki położnej, żeby i pielęgniarka, i położna mogli swój zawód wykonywać w sposób godny, bezpieczny i przede wszystkim, żeby pacjent czuł się bezpiecznie w tym systemie, żeby nie był traktowany jako koszt, tak samo jak pielęgniarka i położna w tej chwili, tylko żeby był traktowany jako, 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 centralna, jako centralna postać systemu ochrony zdrowia.
Dobra, kiedy te debaty jeszcze raz mógł pan przypomni?
dwudziesty pierwszy o godzina trzynasta jest to Słupsk, Okręgowa Izba Pielęgniarek i Położnych, dwudziesty drugi jest to Gdańsk, godzina dwunasta, hotel Novotel Marina.